Zadanie trzecie. Rozważmy takie liczby rzeczywiste a i b, które spełniają podane warunki, to znaczy a jest różne od 0, b jest różne od 0 i a pierwiastków z 2 dodać b pierwiastków z 3 jest równe 0. Mamy obliczyć wartość wyrażenia a przez b dodać b przez a dla dowolnych liczb rzeczywistych a i b spełniających powyższe warunki i podać wynik w postaci ułamka bez niewymierności w mianowniku. No to jak się za to zabrać? Przepiszmy sobie może najpierw a pierwiastków z 2 dodać b pierwiastków z 3 równa się 0. No i powiedzmy, że rozwiążemy to na dwa sposoby. Pierwszy sposób będzie taki, że zostawiamy po lewej stronie b pierwiastków z 3, resztę przenosimy na drugą stronę i dzielimy to przez pierwiastek z 3, to znaczy otrzymujemy minus a pierwiastków z 2 przez pierwiastek z 3. No i wyliczmy sobie a przez b. A przez b, czyli a przez minus a pierwiastków z 2 przez pierwiastek z 3 i dostaniemy minus pierwiastek z 3 przez pierwiastek z 2. I to samo zróbmy wyliczając b przez a. B przez a, czyli minus a pierwiastków z 2 przez pierwiastek z 3 przez a, czyli minus pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 3. No i tak naprawdę dostajemy minus pierwiastek z 3 przez pierwiastek z 2, minus pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 3, czyli pozbądźmy się niewymierności, czyli pierwszy ułamek mnożymy licznik i mianownik przez pierwiastek z 2, a w drugim przez pierwiastek z 3 i dostaniemy w konsekwencji minus pierwiastek z 6 przez 2, minus pierwiastek z 6 przez 3, no to razy 3 trzecie i razy 2 drugie wymnóżmy i mamy minus 3 pierwiastki z 6 przez 6, minus 2 pierwiastki z 6 przez 6, czyli ostatecznie minus 5 pierwiastków z 6 przez 6. No i tak jak powiedzieliśmy, obliczymy to na dwa sposoby. No to powiedzmy, że naszym drugim sposobem będzie coś takiego. <clears throat> I teraz powiedzmy, że liczymy a przez b. Jeżeli liczymy a przez b, no to tak naprawdę, może jeszcze, żeby było widać, zapiszmy to w ten sposób. Jeżeli dzielimy a przez b, to tak naprawdę prawą stronę b przerzucamy na lewą dzieląc i tu musimy to podzielić przez pierwiastek z 2, czyli dostajemy Minus pierwiastek z 3 przez pierwiastek z 2. No jeżeli chcemy otrzymać b przez a, no to tak naprawdę tutaj dzielimy lewą stronę przez pierwiastek z 3, czyli dostaniemy minus pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 3 i w tym momencie b przez a. No jeżeli to dodamy, to otrzymujemy tak naprawdę minus pierwiastek z 3 przez pierwiastek z 2 minus pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 3, czyli dokładnie to, co mieliśmy wcześniej, czyli po tych samych dokładnie przekształceniach otrzymamy ten sam wynik i to jest koniec zadania.